Witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o rasie kury Marans. To jest kura, która pochodzi z Francji. Rasa tej kury się stąd wywodzi. Jeżeli chodzi o tą kurę, no to ma czarne lub żółte nogi. Cała charakterystyka. Takie czarne ubarwienie, a po prostu przy szyi i z przodu takie rude piórka. Tym się charakteryzuje. Fajne jest to, że pióra błyszczą się na fioletowo i zielono. To jest fajne u tej kury, możecie sobie zerknąć. Ja wam też postaram się wrzucić po prostu na miniaturkę, jak ta kurka wygląda. Naprawdę, no myślę, że, że fajna, jeżeli chodzi o, o, o hodowlę. Jeżeli chodzi o nieśność tej rasy, no to tutaj mamy od stu pięćdziesięciu do dwustu jaj rocznie. Także no myślę, że dość sporo. Na same jajka też warto hodować. Mm. O, zobaczcie, jak sobie wodę piją. Jeżeli chodzi o typ kury, no to typ kury ogólnoużytkowy, charakteryzuje się szybkim przyrostem wagi i stosunkowo wysoką nieśnością, tak jak już wspominałem. Ciemnobrązowa barwa skorupy. Jeżeli chodzi o wagę, no to kogut waży do trzech i pół do czterech kilo, a kura do trzech i pół kilograma. Występują też miniatury, tutaj mamy koguta do kilograma i kurę tak mniej więcej do kilograma. Wtedy jest nieśność na poziomie około stu siedemdziesięciu jaj. Nieśność roczna miniatur za to jest sto dwadzieścia jaj. Wtedy masa standardowej, standardowej kury, nie miniatury, jeżeli chodzi o jajka, to jest sześćdziesiąt pięć gram, a miniatury czterdzieści pięć gram. Jeżeli chodzi o hodowlę, no to mam w miarę łagodny temperament. To nie jest taka zielononóżka, tylko bardziej taka towarówka spokojna. Myślę, że jest w stanie się przyzwyczaić do hodowli. Nie płoszą się i nie fruwają, nie oddalają się zbytnio tak naprawdę od własnej tutaj hodowli. Są w miarę ufne, także łatwo się zaklimatyzowują, także jak najbardziej polecam. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trochę się śpieszę, jeszcze mam parę spraw do załatwienia, ale mam nadzieję, że chociaż po trochu wytłumaczyłem Wam, wyjaśniłem, jeżeli chodzi o tą rasę. Życzę Wam powodzenia w hodowli. Trzymajcie się. Do zobaczenia. A słuchajcie, jeszcze tak na marginesie Wam powiem, jeżeli chodzi ogólnie o paszę, bo też często pytacie o żywienie, to nie ma problemu, można karmić normalną paszą, taką, mówię, czy to z worka, czy po prostu jak mamy swoje zboża, jakieś tam warzywa, można to robić. Także trzymajcie się, powodzenia, cześć.